Salveregina.
14 października. Żywot świętego Kaliksta, papieża i męczennika. Kalikst I był następcą papieża Zefiryna, a rządził Kościołem w latach od 217 do 222 roku. Urodził się w stanie niewolniczym, a smutną młodość spędził na ciężkich robotach w kopalniach sycylijskich. Wyzwolony przez swego pana został archidiakonem papieża Zefiryna i przełożonym nad wielkimi katakumbami, nazwanymi później jego imieniem. Z czasem otrzymał godność biskupa rzymskiego. Jako papież zwalczał różnego rodzaju herezje, jednocześnie zaś musiał przeciwdziałać rozłamowi w łonie rzymskiej gminy chrześcijańskiej. Przeciwnikiem jego i pierwszym antypapieżem był filozof i późniejszy męczennik Hipolit. Łagodność Kaliksta w stosunku do grzeszników potęgowała jeszcze wrogość przeciwników. Przypisują mu ustanowienie postu w suche dni. Miał on również wprowadzić do sztuki kościelnej malarstwo religijne. Z jego polecenia powiększono znacznie cmentarz przy Via Appia, gdzie spoczywało wielu kapłanów i męczenników. Dlatego też katakumby te nazwano jego imieniem. Zginął śmiercią męczeńską, prawdopodobnie podczas jakichś rozruchów. Zwłoki jego wrzucono do studni, którą dotychczas jeszcze pokazują. Punkty do rozmyślania. Święty Kalikst dużo poświęcał czasu na modlitwę i rozmyślanie, ale przy tym ustawicznie pracował nad rozwojem Kościoła Świętego, nauczając wiernych, nawracając pogan, udzielając świętych sakramentów, pilnując budowy cmentarzy i kościołów. Nawet poganie podziwiali jego pracę i pobożność. Podobnie i ty modlitwą przeplataj pracę. Jak ptak do lotu, tak człowiek do pracy jest stworzony. Kto nie pracuje, ten i jeść nie powinien. Człowiek pracowity i pobożny czerstwym cieszy się zdrowiem, ma szacunek u ludzi, posiada dostateczne środki do życia. Nigdy się nie nudzi i nie ma czasu zaprzątać się złymi myślami. Jest szczęśliwym i zadowolonym, o ile na świecie szczęśliwym być można. Modlitwa. Boże, który nas widzisz upadających pod brzemieniem słabości naszych, racz nas miłosiernie przez przykłady świętych Twoich przywieść do miłości Twojej. Amen.